Cześć, witajcie, tutaj Baba is You, jesteśmy na Getsuu i chciałem taką... Na Getsuu, w sumie znowu powiedziałem, że na Getsem jestem. Chciałem zwrócić uwagę na taką rzecz, że tu był poziom, który nazywał się Seasick, czyli choroba morska. No i dlatego jesteśmy w poziomie takim morskim i do tego jesteśmy zieloni. <laughs> Baba is green. Jakoś nie zwróciłem na to uwagę, a kolejny taki śmieszny żart. I tak zacząłem coraz bardziej doceniać w tej gierce to, że nie tylko opiera się na tej logice, ale jednak gdzieś tam ten akcent humorystyczny też wplątuje coraz częściej. Jak czas leci, to jest kolejny poziom, gdzie ja jestem jaszczurką i nagle okazuje się, że jak robię krok, to drzewa się zamieniają na łyse drzewa, a potem one się zamieniają we pnie. Tutaj stump is not husk. Husk to jest, mi się kojarzy to z jakąś skórą, pancerzykiem? Ale nie wiem, czekajcie, muszę sobie sprawdzić. Wrak, łupina, łuska. Aha, to jest to drugie, czyli ogołocone drzewo to jest husk. Do tego tu mam revert, muszę się jakoś do niego dostać albo dopchać. Lizard is you, jestem wyjątkowo jaszczurką. Tree is win, czyli muszę dostać się do drzewa. A co mi stoi na przeszkodzie? Żeby zamienić sobie pieniek w drzewo. Nie można drzewa stąd wyjąć. Dobra, czyli najwyraźniej musiałem napisami wepchać sobie tu, zlikwidować tę wodę. I jak to zrobię, no to wtedy może udałoby mi się odwrócić ten proces i tak chyba trzeba zrobić. Stump is revert, a potem tree is... Nie. Husk is revert. Czyli brakuje mi dwóch obiektów, którymi mógłbym tutaj się wspomóc. To jeszcze można wykonać to inaczej. Na przykład w ten sposób, że lizard is you i stump is you. I na przykład tutaj sobie stumpa załatwić, a tutaj lizarda. I wziąć ten revert. Jak już będę tym pieńkiem. No tak widzę, że najwyraźniej nie bez powodu zostawili mi tutaj obcięty płot. Staram się zwracać uwagę na takie rzeczy, ale teraz nie zrobię stump is revert, bo isa mi brakuje. Chyba że husk is... No nawet jeśli, to będę miał problem się odwrócić. Zrobić to w drugą stronę. Husk is revert. Ojej. To może nie te napisy, co trzeba użyłem. Husk musi być. Is też musi być. Mogę teoretycznie zamienić sobie już stump w tree. Nie, to już przerabialiśmy. Do tego dążymy. Może lizard is stump, stump is lizard? Też nie ma sensu. Chyba że zamienimy, a potem odmienimy. Żebyśmy byli trzema jaszczurkami. Jak będziemy trzema jaszczurkami, to przynajmniej nie będzie ryzyka, że jeśli potem nie będziemy pniem, to nie będziemy sobą, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Dobra, to po kolei, po kolei muszę to załatwić. To już nie jest potrzebne. Ale nie zrobię lizard is revert. Nie ma nigdzie, nie mogę wyjąć. Może faktycznie dało się to nieco inaczej załatwić, że jednego wywalę sobie, drugiego nie mogę wywalić. Może jeśli pokombinuję inaczej. Stump is revert, ale wtedy tego huska nie będę miał. No ale może na coś innego wpadnę. Aha.
Czyli to był podchwytliwy poziom. Nie wiem dlaczego. Stump zmieni się od razu w drzewo. Może dlatego, że jest ten warunek, że nie może przez ten warunek zmienić się w huska, więc przechodzi do poprzedniej wersji. <laughs> A ja tu myślę. Ja, ale mnie zrobili. Nie mogłem to od razu zrobić parę sekund, jak ten czas upływa. Mi też upłynął 10 minut niepotrzebnie stracone, jakbym to od razu sprawdził. Seasons, czyli pory roku. Idę w lewo, to tutaj wyrasta roślinka, a tam grzyby rosną na wielkiego grzyba, a potem we flagę, a tu w kwiatki. Jeszcze dalej, w drzewo, liścia, a tam w listki martwe, tutaj w haska i w pień. Jak chodzę, cały czas się zmienia, za to już tam nie, czyli musimy to zrobić w paru ruchach chyba. Foliage. Musimy do flagi dotrzeć w każdym razie. Możemy też to oczywiście podwracać. Stump is revert, to będzie się zmieniać. Tam jest foliage, trzeba pewnie revert zrobić. Czyli musimy spuszować kwiatek? I tylko kwiatek będzie puszował, czyli jak tylko kwiatka będziemy mieli, to będziemy mogli go pchać. I to będzie trochę <laughs> denerwujące. I po co mam dwóch fofo? Może żeby jeden się poświęcił. Teoretycznie mógłbym chyba przerwać ten cykl. A nie, nie mogę przez to, więc to zawsze tak będzie. I tu jest is coś tam. To musi zostać. Flower is push. No to flower może też wywalę. Jednego fofo też wywalę. I pusha wywalę, zobaczymy, co mi to da. Czy to jak ten foliarz... Aha, bo napisy latają, więc muszę obiektem to zrobić. Oj, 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 oj. Tak jakby trzeba było coś sklonować może? Chociaż teoretycznie to mogło być dobrze i chodziło o to, żebym tutaj dopchał ten napis. Foliage is revert? Tylko czym tam wejdę? Fungi, fan of leaf, to nie, to jest inna linia zmian, bo może byłem w stanie zmienić tam fofo albo coś, ale nie ma czegoś takiego. Nawet te poziomy się takie robią, nie wiem, czy trudne, czy podchwytliwe. Revert. Wycofało się i co z tego? Jak ja już tu nie wejdę. Tutaj będzie revert. Chociaż revert bym musiał zatrzymać. Pyk. Czy to coś zmieniło? Absolutnie nic. Chyba zły obiekt zebrałem sobie. O, są dwa obiekty, widzę, widzę. Ile się obiektów zrobiło, to teraz flower is push i muszę pushować, jak oba <laughs> będą flowerem, frajerem, czy co? Chyba tak mam to zrobić. Dobrze, że to zrozumiałem. Powinniśmy się tam dostać, tylko martwi mnie jedna rzecz. Jak potem foliarz odwrócę? Obawiam się, że tego isa już stracę. I to wszystko pójdzie na marne. Nie, zrobię foliarz is revert. Zrobię to. Wystarczy, że foliarz wywalę. Tutaj nasze zarośla, jak to się... Zaliście, listowie. A w sumie to mogę nawet siebie już poświęcić, co mi potem. Nie chce mi się tego pchać. Foliarz is revert. Foliage.
Tutaj pyk. Nie, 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 tak miało być. Chociaż coś tam działało, ale lepiej zrobić tak. I musimy odłączyć w momencie, kiedy będzie flagą. To może po to był drugi. To chyba po to był drugi, żeby on tam był i żeby wszedł tę flagę w dobrym momencie. Ups, to jednak muszę to dopchać, pomęczyć się. O, to jeśli dobrze rozumiem, jeden tutaj zostaje, drugi pcha. I ten wchodzi we flagę. Ej, nie zadziałało. No, sobie jestem, okej. <laughs> Zwyciężyłem. Ale chyba dużo z tej mechaniki nie wyciągnął. Są tutaj... Ostatni poziom tej sekcji został. I też jest dużo warunków. Lamp! Lamp, pojawiła się lampa. On lizard is fence. Lamp on lizard, lizard, wizard. Tu jest pumpkin. Wreszcie się pojawił pumpkin po raz pierwszy. Co mam zrobić? Co jest winem? Flag is win. Ale pudełko ma. Czyli to pudło tam po drugiej stronie ma flagę, która jest zwycięstwem. I to pudło jest zamknięte, a ja mogę przejść tylko raz. Jak przejdę, to mi się zamyka furtka. Więc muszę ułożyć warunek, który mi coś zrobi tutaj. I wtedy to z tym tam pójść do tego boksa. Konkretnie jest kluczem, bo key is open, ale key is weak równocześnie. Lamp on lizard is fence. Dobra, to jest ten warunek. Grass is melt. Się jeszcze topi? Aha. I defeat jeszcze przy okazji. Muszę chyba sobie sam wyczarować, żeby być kluczem. Pumpkin is key. A po co mi reverse? Żeby się z powrotem odwrócić w coś. Chyba, że z kluczem key is push i muszę wykombinować, jak tam wejść. Fruit is hot. Aha, czyli muszę zamienić się w owoc, jakoś nim być, jak nim będę. Może to klucz ma się potem... Aha, czemu na lampie? Bo jest weakiem. Muszę pchać owoc. I po czasie musi się ten klucz zmienić w coś innego. Albo to jeszcze inaczej trzeba zrobić. Jakoś tak prościej nie przekombinowując. Pumpkin is key and fruit. I będzie dwiema rzeczami naraz. Sobie sklonuję po prostu jednym tym. Stare mechaniki wracają. Dawno tak tego nie było klonowania w taki prosty sposób, że zdążyłem o tym zapomnieć. Aha, bo fruit is hot. A key is weak, więc nie może być w jednym miejscu. Ale za to fruit może być pumpkinem i kluczem nie. <laughs> To nie, to czekajcie, to jest jeszcze inaczej. Po prostu trzeba te dynie zmienić sobie na klucz i klucz wtedy zmienić na dynię równocześnie z owocem, bo to jest dynia. Ona jest tylko taką atrapą, która będzie pomocna, jaki łeb dziwny. Bo ten fruit się schował za dynią i dlatego tak wygląda. Fruit is push mogę wyjąć, a mogę też nawet parę zrobić sobie, jeśli bym bardzo chciał, to mogę zrobić parę takich owoców, ale w każdym razie, jeśli owoc sobie przepcham na drugą stronę, no to już Mogę właśnie potem odmienić na przykład w klucz jakoś, na timing, albo żeby się na przemian robiło kluczem i owocem. Coś takiego chyba trzeba by było zrobić. Czy jest to możliwe? Fruit is key, key is fruit. No nie ma. A key is revert. I tak na przemian będzie się robiło. Po prostu będzie przeskakiwało. Może jeszcze nawet na dynię przeskakiwać. Tylko nie zawsze będę pchał. I czy to wróciło do pierwszej formy w takim razie? Trzeba skonstruować sobie takiego megazorda, żeby cały czas przeskakiwało coś przez coś. Co jedno ruszenie się. I tutaj od nowa, żeby przeskakiwało is revert. I zobaczmy, ile się tego zrobi. Nie przeskakuje. Powinniśmy brać przykład z tego, jak to było wcześniej. Pumpkin is revert. Fruit is key. Is revert. I przeskakują. Elegancio przeskakują. To możemy tylko <laughs> pchać, jak jest owocem. Albo niekoniecznie. Jak owocem jest, chcemy zrobić. Czyli w sumie powinno się od fruta zaczynać. Pumpkin is key. Is fruit. Są trzy rzeczy. Is revert. And push. A tutaj revert. O, dobra, chyba zrobiłem. Żeby pchać, jak to jest owocem, no i wystarczy tylko jeden, bo skoro jest ustawiony hot warunek. A? Dobra, pcham dynię, jako dynię chyba pcham. Tak? Czy klucz pcham? Pumpkin is key, key is fruit and push, czyli klucz pcham, ale to powinno działać. O nie. Jak widzimy klucz, to tu nie przepchamy z kolei. No właśnie. <laughs> Dobra, nie może tak być. Bez sensu, że zabieram ten owoc. Niech on se tam będzie. Może jakby była dynia i owoc równocześnie. Byśmy pchali owoc, a dynia by była... Spróbujmy to. Może ten klucz, mimo tego, że cały czas się tam psuje? A może tutaj już się nie będzie No dobra, czyli to po to było robione, żeby to się potem nie psuło już. Pyk. Musimy sobie przepchać i teraz już klucz będzie. I pchamy na dyńce. Patrzcie, ile kluczy się robi. Wszędzie klucze. Przyjemniutki poziom. Podobało mi się. <laughs> Nad nową mechaniką, ale niestety taka nowa, że już jest stara, bo całą strefę wyczyściliśmy. Chyba że jeszcze powrócą w bardziej zaawansowanej formie, to wciąż jest niewykluczone. Ale tak, to idziemy najwyraźniej do strefy, no właśnie jakiej? Tutaj wszystko zrobiliśmy, miałem jeszcze swoje podejrzenia, że może te pytajniki do nich też da się później dostać, ale ja wolę zrobić to jeszcze później. Tak to idziemy do starych ziemi, czy ziemi maszyn. Może do starych ziemi pójdźmy. W tej kolejności. Tu jeszcze jest dziewiątka. Może tu powinienem iść. Nie no, pójdźmy, robimy tutaj. O, taka gwiazdkowo-samolotowa, planetarna. Pojawiły się planety również. Bolesna obecność. Pierwszy poziom stąd. Level star. Star, czyli dlatego stary jest. Bolesna obecność, ale jest ciemny ten poziom. Key push. Mów. Czemu? Jak podchodzę do napisów, to znikają? Bolesna obecność, to dlatego. Ale tu mam flagę. I jak czekajcie, nie rozumiem. Text above, baba is empty. Czyli tekst nade mną, każdy tekst, niezależnie w jakiej odległości, znika. <laughs> Wszędzie znika. Muszę gdzieś do jakiegoś labiryntu wejść, albo kekiem się posłużyć. Key is push, keke is push, sorry. Keke is move i musi może mi przynieść tę flagę. Tylko też musimy pomyśleć, w jaki sposób to wziąć. Bo tu nie możemy niczego w górę zabrać. Text is move można? Jakieś flag is move? Grass is stop? A może kekiem trzeba pokierować, żeby on tam pójdzie. Ten push to chrzanić. I w pewnym momencie będzie tutaj up. I trzeba znowu zrobić move. Tylko jeszcze right jest gdzieś potrzebne. Na przykład pipe is keke jakby tam wziął. Dopisał. Chyba że on mi wypchnie w górę. Że nim pokieruje bolesna obecność. To wygląda mi trochę na to, jakbym miał tutaj. Tylko jak już dam up, to będzie koniec. Musiałbym to wszystko popchnąć. I w ten sposób. Poślijmy go tam do góry i sprawmy, żeby pipę nam przyniósł. Pyk, pyk. Okej. Od tej strony teraz. Pyk, pyk. Nie. Chyba że tak zrobię z kolei. To się teraz tam poruszy. I w momencie, kiedy będzie w dobrym miejscu, to damy mu right. I chodź z tym tutaj, koleżko. I wtedy mogę usunąć to. Pile is... A, własną obecnością usunąłem i wchodzimy do flagi. <laughs> Jeszcze było pewnie parę rozwiązań, na przykład, żeby coś z trawą zrobić. Zgaduję, że tam też się dało, alternatywne, ale jak na pierwszy poziom, to było dosyć trudno. To... Nie. Zobaczmy chociaż. Obecność destrukcyjna, czyli wariant ekstra tego poziomu, który zapowiada się jeszcze gorzej, ale grass i stop jest u góry. No i co mi szkodzi, czy stoi na przeszkodzie, żebym zrobił dokładnie to samo? Trochę tego nie rozumiem. Aha, bo tam teraz nie stoi w tamtym miejscu. To wygląda trochę tak, jakbym miał mu dopisać. Może grass is move zrobimy? Może być grass is move? Jakbyśmy go tam pokierowali trochę inaczej. Znaczy, dobra, niech on sobie tam idzie. W pewnym momencie mówimy stop. Teraz chcemy, żeby wszystko może przesuniemy jeszcze w prawo, bo trochę mnie to denerwuje. Dobra. Teraz up. Teraz move.
I tak wymanewrujemy, że przyniósł nam grass i stop, tylko nie wiem, czy to będzie miało sens. Tak to mogę zrobić, że right odwróci się i potem idzie i zawraca. Lepiej by było na dole to samo zrobić, ale spróbujemy coś może z trawą tak wyjątkowo, żeby było nieco coś innego. Teraz do góry. Iść do góry, kekę, do góry miałeś iść. A, musiałem tu jeszcze odblokować i teraz zablokujemy sobie. I teraz w prawo. <laughs> To jest sterowalnia tym kekiem. On nam przyniesie trawę. I możemy zrobić, że grass is keke, albo znikniemy to. Teraz mogę po tym chodzić. Tylko niewiele mi to daje. Mogę jedynie sprawić grass is keke? Mogę jedynie jakoś ten warunek, coś tutaj w tym warunku namieszać. Albo sprawić, że keke przyjdzie i zniszczy ten napis. I to chyba będzie najprostsze, co możemy zrobić. Bo jeśli ja spróbuję coś tam dopisać, to jest ryzyko, że tylko to zepsuję. Wcale to nie pomoże. Is up. Tutaj keke pyk. Tutaj pyk. I jak pójdziesz keke, to zniszczysz ten... Czemu? Czemu to... A bo baba is empty. <laughs> Czyli jeszcze jeden krok musiałem zrobić. Teraz na przykład. Odwracamy. Powrotem. Idziesz. I wchodzę we flagę. <laughs> Jak na dodatkowy poziom to fajniutki. Też takie podobne rozwiązanie wcześniej widziałem nawet tam. I zobaczmy, co to jest Under Lock and Key, czyli pod zamknięciem i kluczem? Kłódką i kluczem. O, robaczkiem jestem, bug. Bug był gdzieś na początku baby i dużo kluczy. Bug is you, tutaj rycerze, którzy puszczają mnie. Statue is stop, ale potem nie mogę się wydostać, czyli muszę coś zrobić i potem below, pojawiło się below. Nie tylko above, ale też below, że pod czymś coś się dzieje. Czyli bug below key is you. Key below bug is you. Jeszcze empty. Ale tak to gem is win, czyli zgaduję, że musimy jakoś się tam dostać. Co mi stoi na przeszkodzie, żeby zrobić... Oj. Dobra, już widzę, że nie mogę. Chciałem zrobić key is you, ale key is defeat. Mogę zrobić inne jakieś key below bug is you, ale tego key below empty is you. Klucz pod pustką jest tobą. To nawet git wygląda. Oprócz tego, że powinienem sobie klucze najpierw ustawić. Nie, nie mogę. Muszę być empty below key is you. Na odwrót. Muszę być pustką. I pustka jest niezmienialna. I w ten sposób Nic się nie stanie. <laughs> Co z tego, że jestem pustką, jak nie mogę pchać, bo key nie jest pushem. Powinno być jeszcze pushem. To trochę ząg. Może empty is you po prostu? A znowu ta pustka. Bo to trzeba poustawiać sobie pewnie te klucze, nie? Jednego tu, no tu muszą na pewno trzy wejść, a jeden musi wejść tam i coś naprawić. Jak ja już przejdę, to się nie wydostanę. Dlatego trzeba by było pomyśleć nad warunkiem. Tutaj trzy, tutaj jeden. Jak już się przedostanie. A co mi szkodzi, stoi na przeszkodzie? Aha, bo nie jest openem jeszcze. Najpierw trzeba tę sekcję zrobić, trzeba stać się kluczem, nie stając się nim. A co stoi na przeszkodzie, żeby było key is back? Nie ma key is key, nie? Wszędzie są robaczki świętojańskie. No to może właśnie na tym to powinno polegać, że... Nie, muszę zmienić key below coś tam is back. Chyba tak musi być. Oczywiście na początku też powinienem przepchać, ale chcę zobaczyć, czy to działa. Dobra, działa, czyli jak pod spodem jest pustka. Z jednym mi się nie zgadza. Pod pustką. Below. Klucz pod pustką. Tu jest pustka, tu... Dobra, pustka i klucz jest pod. Okej, czyli dlatego wszystko się zamieniło. No to zróbmy tak. Tu sobie dopchamy, a te klucze poustawiamy tak, żeby nad czymś coś było. Jedno może... Tutaj też może tak być, no. I key below empty. To ustawmy ten klucz w innym miejscu, na przykład możemy go ustawić na trawie. Ta trawa też taka nieprzypadkowa tutaj. Key below empty is back. Czemu to się zmienia? Below. Dobra, teraz się nie zmienili. Dlaczego? Nie do końca wiem, ale ważne, że mam dwa robaczki. Mam zrobić key is open i teraz key is push jest no, zrobiona sprawa, nie? Nie ma tutaj już filozofii. Empty is back przez przypadek zrobiłem. Tamten robak jest uwięziony, karaluszek, biedny. Może dlatego, że tutaj były jakieś obiekty, które liczyły się jako pustka, nie pustka, albo zasłaniały ją. Coś takiego najprędzej zgaduję, ale do końca nie wiem, jeśli miałbym być szczery, tylko no nie muszę wiedzieć. Gem is win. Nie mogę zwyciężyć. Ten gem is win też nie wiem, czemu tak był specjalnie do wstawienia. Czemu ten warunek nie mógł być od początku? I idziemy na trójkę, foragę. Coraz łatwiejsze te poziomy, nie wiem, czy zauważyliście, na tych kamiennych stopowych to się tyle trzymaliśmy, szkoły latania i inne, tam ja was już zanudziłem tą serią, że większość odeszła od niej, od oglądania, a tu mamy dopiero ciekawe rzeczy w tym momencie. Fofo, jest dużo fofo, fofo is fofo, fofo above, fungus is push. Tutaj jest win. Fruit is defeat. Też jest słowo, a to daje sporo dziwnych, skomplikowanych możliwości. Fofo above fungus is word. Tak jakby trzeba było tutaj dać jakieś fofo is win i tyle. Tak to trochę wygląda. Ale też nie mogę tu napisu wepchać. Nawet pojedynczego. Aha, ja tam od drugiej strony mogę wejść. Mogę tam wejść i nie przepcham owoców. Owoc jest stopem? Nie jest stopem. Też mam dwa grzyby. Grzyby też mogą stać się fofo oczywiście. Okej.
Co ci to da, człowieku? Nie wiem, po co mi above w takim razie. Spróbuję ten poziom zrobić po swojemu, a dopiero potem się będę zastanawiał nad above i innymi takimi. Tutaj above. Above i trzeciego mi brakuje tam fofo. <laughs> Może tutaj do końca dopchać, trzeba by było i fofo above. Może tu jest klucz właśnie do zwycięstwa, że muszę stać się w tym miejscu gdzieś z wyrazem. Fofo is word. Is win. To ciekawe, gdybyśmy inteligentnie wybrali miejsce, to mogłoby się okazać, że fofo is fungus i fofo is word. O, teraz. Oj! Przez przypadek zrobiłem infinite loop. Pierwszy raz mi się zdarzyło to w normalnym poziomie. Bo zrobiłem fofo above fofo is word. A też fungus tam jest. Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra. <laughs> Tutaj to samo się stało. Dlaczego? Tutaj się to samo też dzieje czasem, nie wiem dlaczego. Pierwszy raz na ślepo to zrobiłem. Powiedziałbym, że jedynie fungus above fofo is push, albo tak, żebym mógł w odpowiednim tam miejscu wywalić. Ale po co word? Dobra, i mam jednego grzyba. Jednego fofo. Do pomocy. Tylko, że już nie wydostanę fofo. Kochani, czasem mam tak, że lubię przerwać nagrywanie i na przykład zmontować sobie odcinek na tyle, ile mam i być może się czegoś nowego dowiem. I faktycznie cały czas jakoś myślałem, że above i below działa na jeden klocek wyżej, czyli na przykład jak teraz jest fofo below, to teraz będzie działać, a tutaj nie. A okazuje się, że to wcale tak nie działa, bo jeśli grzyba bym przykładowo sobie umieścił na samej górze, tutaj na przykład, gdzieś nad tym miejscem, no to tutaj też by ten warunek jakiś, który bym ułożył, działał, że fofo above fungus is word albo coś. Więc to jest dobra wskazówka, dobrze, że się kapnąłem, bo tak tam tego poziomu nie robił. I to jest odpowiedź, czemu tam na poziomie z robakiem mi działało gdzieś z kluczem, a gdzieś nie, z tym empty. To teraz ułożyć warunek i prawdopodobnie, a no już widzę nawet. Trzeba tam na samej górze dać, patrzcie, że są idealnie dwa fragmenty, gdzie można włożyć grzyba, w sensie gdzie te grzyby pomogą, tylko coś trzeba jeszcze przepchać, pewnie jakiś napis i trzeba warunek ułożyć i to pewnie tyle będzie z tego poziomu. A przynajmniej ja tak liczę, gdzieś skrycie, jak już odkryłem, na czym może to polegać. Fofo above fungus is... Bez sensu. Chyba że fofo będzie na górze, a drugi będzie pchał. Nie widzę żadnego zastosowania z pushem i wordem. Dobra, nie. Dajmy na to, że jeden tu dam. Fungus is word musi być. Fungus above fungus is fofo trzeba zrobić.
Fungus above fungus is word. Tutaj wrócimy do fungus is push. Nie, fungus above, trzeba coś nowego. Fungus above, to też będzie rozwiązanie. Właśnie to, co też kombinowałem. I to chyba będzie odpowiedź na moje pytanie. Fungus będzie puszowany tylko pod moim kolegą. Ten kolega będzie chodził sobie gdzieś na górze albo na dole. Ja to mogę tutaj pchać, ale nie wpadłem na to, że na przykład jeśli Fofo by się znajdował... Znaczy dobra, tu jeszcze też. Ale jeśli by się znajdował tutaj, to dalej mogę pchać. <laughs> Ale jakby się już nie znajdował, to mogę sobie przejść. I to faktycznie jest rozwiązanie. O, tutaj się znajduje pod. Trzeba się zaczepić. Tutaj dopchamy. O, tu będzie klątwa chyba. Bo jak tu zrobić, żeby to nie było pchaniem? Jak już raz przejdę, to będzie zło się stanie. To tu muszę przejść. Tu tak zrobić i tutaj chyba na zewnątrz jakoś wyjść. Z górą i dołem najgorzej. Okej. To wystarczy, że przejdę. Ojej, nie, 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 nie. Teraz. No. I mamy zrobione. Świetnie, o ile to oddzielę, oczywiście oddzielę, Fofo is win. Super poziomik, bo sprawdził dogłębnie, czy potrafię tę mechanikę, czy ją rozumiem. Mam wrażenie, że Riverta na przykład tak dobrze nie zrozumiałem, ale i tak tych poziomów było na tyle mało, że mnie puściło, albo tak mnie nie przeorały w tej mechanice, ale tu już mi nie odpuścili tego. <laughs> To co, czwóreczka, czy jest łatwa, czy jest trudna, może szybko sobie zajrzymy. Jak nie będę miał jakiegoś pomysłu, to chyba zakończymy na tym poziomie, ile tu jest rzeczy. Mnóstwo fofo, rok tu jest. Rok, jeden rok, zaraz będziemy mieli 2025 rok. Jutro w sumie, jeśli ten odcinek będzie w Sylwestra. Różowy kwadrat do tego, Fear do tego i Mimik wraca. Nie. Same te najgorsze mechaniki. Tutaj już mnie sprawdzają ze wszystkiego. Square is Word. Jeszcze dodatkowo ciągnę ze sobą kamień. Ile tu jest rzeczy? Czemu mogę to wydostać? Baba, Mimik, Square. Square Mimic Baba. To zostawiam sobie ten poziomik na przyszły odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie i kontynuujemy stare lądy, chociaż chyba nie będzie tak źle, co? <laughs> Trzymajcie się i pa pa!